Witam. Dzisiaj zaczynamy content lifestyle'owy, a naszym pierwszym gościem będzie S R T Spryciarz, czyli zwycięzca konkursu Rap Prix, który tak no mocno wgryza się w rapową scenę kaliską. Miło mi cię tutaj przywitać.
Witam serdecznie.
Ech, słuchaj, no dużo się podziało teraz. No jakby szałe, plaża. Był stres?
Był.
Był stres.
Był, też dawno nie występowałem na scenie, więc, więc stresik był, nie powiem.
Powiedz mi w ogóle, bo niewiele ludzi cię jeszcze na ten moment niestety zna. Niewiele, ale nie od dziś robisz rap.
Nie od dziś. Yy, rap zacząłem już robić, yy, można powiedzieć, jako młody chłopak. Już w dwa tysiące dziewiątym roku zacząłem coś już sobie tworzyć. Yy, robiłem to do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no traktowałem to jako zajaweczkę.
Mhm.
Robiłem kilka kawałków rocznie. Od tego roku już tak postanowiłem się wziąć za to porządnie i, i robić to, przynajmniej postarać się to popchnąć gdzieś dalej.
A jak to się wszystko w ogóle zaczęło? To było tak jak typowo w takim filmie, nie wiem, e, rapowym, że siedziałeś na klatce schodowej z kumplami, ktoś zaczął beatboxować i ty zbijasz z nim pionę, ej, dobra, róbmy to.
Kurczę, wiesz co? Byłem w trzeciej podstawówce i kolega przyniósł na kasecie, na kasecie jeszcze, kurczę, jakiś tam niemiecki rap, bo jego rodzice tam gdzieś wyjeżdżali do Niemiec i, i usłyszałem to.
Wow. <laughs> Wow. Mhm.
Nie słyszałem to w ogóle w polskim wykonaniu, ale później dowiedziałem się, że jest też coś takiego jak polski rap i kolega tam gdzieś zgrał mi wtedy na płycie pierwszą płytę Molesta, Skandal, gdzie po prostu zakochałem się od razu w tej muzyce i mówię, kurczę, wow, no chciałbym takie rzeczy też robić, nie?
Dobra, i w tak młodym wieku, w trzeciej klasie podstawówki uznałeś, że, że to jest to i, i teraz jako dorosły facet rzeczywiście brniesz w to marzenie takie dziecięce de facto.
Kurczę, tak, tak. Kur... Dziecięce, tak.
Wow. A ktoś jest w ogóle z tej ekipy z tobą, co wtedy tak zaczynaliście do dziś?
Wiesz co, no jeszcze wtedy nie zaczynałem tworzyć, tam zacząłem słuchać rapu.
Mhm.
Jeśli chodzi o tam pierwsze nagrania, to był, nie wiem, rok dwa tysiące ósmy, dziewiąty, gdzie tam zacząłem sobie coś działać. Yy, czy chłopacy, chłopacy, z którymi wcześniej nagrywałem, no nie wiem, nie wiem, czy jeszcze tworzą rap, nie jestem tutaj na bieżąco, yy, ale tak wygląda.
Hmm. Um, bo też jakby nie było, z tego dziecięcego marzenia teraz wyszedłeś na scenę przed no, pokaźnym tłumem ludzi, tak? I to też nie pierwszy, tak jak mówimy, twój kawałek. Ciągnie się to padnych, ładnych parę lat.
Jest w tobie to dziecko jeszcze cały czas, rzeczywiście?
Jest, jest. No zajaweczka jest do dzisiaj naprawdę i chciałbym ją rozwijać.
Bo widać po twojej twórczości, jak oglądacze się zagłębią, że ty jesteś takim oldschoolowcem rzeczywiście troszkę.
Tak, tak, właśnie zakochałem się na początku w tych takich samplowanych bitach boom-bapowych i do dzisiaj mi to siedzi. I nie chcę nic mówić tam o jakimś yy, nowoczesnym rapie, że jest zły, czy, czy, czy jakby to nazwać, ale no, no, no to nie jest mój styl.
Mhm.
Mój styl jest zawsze, nie wiem, jestem tak zakorzeniony w tym starym, takim oldschoolowym rapie, że chciałbym, chciałbym robić to w takim stylu, nie?
To znajdziemy u ciebie na przykład na najnowszej płycie nutę z autotunem?
Z autotunem może nie. Yy, kurczę, nie mam nic tak stricte do autotune'u, ale jeżeli ktoś robi numer, który jest stricte cały na autotune, no to mi to nie siedzi, nie?
Mhm.
Jeżeli jakieś tam podśpiewanki, jakiś refren czy coś, to jest, yy, jest to do zaakceptowania moim zdaniem.
Czyli będziesz eksperymentował w przyszłości jeszcze bardziej.
Zobaczymy, zobaczymy. Nie powiem nie.
Okej, okej. No a tak na samej w sobie scenie, bo tam było, było jury, to jury było dosyć ekskluzywne, tak? Przypomnij, kto to tam był w tym jury.
Wiesz to tak, miał być Kali, ale Kali się spóźnił, więc nie było go w jury. Był Dudek P pięćdziesiąt sześć, był Pich, był Meksyk i organizator y, tego całego konkursu.
Mhm. Mhm. I teraz tak, po zwycięstwie czeka cię nagroda, czyli wspólny numer właśnie z chłopakami.
Tak. Jest wspólny numer z chłopakami, tak. Już nagraliśmy, wiesz co, też nie wiem, kiedy oni nagrają, czy już nagrali.
Okej.
W każdym bądź razie ma to y, wyjść w tym miesiącu. My z chłopakami, z Akawem i z Belim nagra- nagraliśmy już swoje kilka wersów do kawałka. Yy, nakręciliśmy też teledysk, więc niedługo ma się pokazać.
Mhm. Nie wiemy jeszcze kiedy dokładnie.
Nie, nie jestem w stanie tego powiedzieć.
Okej, ale i tak nie próżnujesz, bo ty teraz płytę swoją wypuszczasz, tak?
Tak, yy, pracuję nad nią. Yy, mam skończone może dopiero trzy kawałki, ale cały czas coś się dzieje, cały czas piszę teksty. Yy, myślę, że najpóźniej wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku się ukaże. Najpóźniej.
Mhm. Ile kawałków ma być docelowo, tak swoją drogą?
Docelowo około dziesięciu, dwunastu.
Okej. O czym będzie opowiadać ta płyta?
O czym ta płyta będzie opowiadać? Kurczę, yy, tytuł płyty jest Wrzuć na luz. Więc naprawdę to będę, no, przykładowo dwanaście kawałków, dwanaście kawałków będzie naprawdę luźnych, będzie pozytywnych i w moim stylu.
No tak, ale to rozumiem, że nie mainstream mimo wszystko. Puści to radio? <laughs> Jest szansa, że to puści radio?
Kawałek konkursowy, z tego co wiem, radio ma puścić. Ale jeśli chodzi o moją twórczość i moją, moją płytę, no raczej nie.
To powiedz szerzej może wszystkim, czego się tyczy twoja muzyka, bo ona jest dosyć życiowa, tak? Ale, ale jakbyśmy tak mieli to podsumować, spiąć w jedną, jedną wypowiedź.
Tak. E, moja muzyka no jest o życiu, o tym, co mnie otacza.
Mhm.
E, bardzo staram się też e, pracować nad tekstami, nad treścią, nad składnią tych rymów.
Żeby było dobrze po prostu, żeby było jak najlepiej, żebyś był cały ty.
Tak, żeby, żeby było dobrze, żeby było dobrze, tak, tak.
Okej, okej. No dobrze, no ale to mamy tak, mamy debiut, od razu jakiś konkurs, wspólny kawałek, tutaj forma, taka możliwość wybicia się, pierwsze przebijanie się do publiki, zaczęcie tak w młodych latach, zainspirowanie się legendą tak naprawdę, um, robienie płyty na spontanie, o życiu. To brzmi jak takie prawdziwe podziemie, do tego jeszcze old school, no.
Tak, tak, tak.
Ty identyfikujesz się jako podziemie, możemy cię tak nazywać.
Tak, oczywiście. Jako tutaj podziemie kaliskie.
Mhm. Swego czasu było coś takiego w ogóle jak Elita Kaliska. Nie wiem, czy kojarzysz.
Była Elita Kaliska, tak. Organizatorem Rap Prix też jest Gorzki, więc yy, no jest takim jakby przedstawicielem tej, tej grupy.
Mhm. Dobrze wspominasz te czasy? Też jakoś tak kojarzyłeś kaliski rap wtedy, czy...
Wiesz co, jak kurczę, dwa tysiące drugi rok czy dwa tysiące trzeci kiedyś usłyszałem yy, kawałek na Vivie Elity Kaliskiej.
Mhm.
Yy, gdy usłyszałem ten kawałek, mówię, kurczę, gościu jakiś tam z Kalisza sobie nagrywa. Mówię, kurczę, ja też jestem z Kalisza, też mogę to zrobić, nie?
<laughs> No właśnie.
I to właśnie tak, to był wtedy ten moment taki, że zadzwoniłem do Radia Centrum, poprosiłem o realizację, czy, czy można by było nagrać u nich y, kilka kawałków. Oni się zgodzili, więc zacząłem robić to.
Mhm. I to były twoje pierwsze utwory wtedy rzeczywiście?
Pier, pierwsze, pierwsze.
Pierwsze. I widzisz w sobie jakiś postęp albo zmianę tematyki na przestrzeni lat?
Y, tak, tak. Widzę. Na początku to było tak wszystko amatorskie, nie? Teraz myślę, że ten poziom już jest dużo wyższy, chociaż no nie wywyższam się.
Mhm.
Myślę, że jeszcze większy postęp mogę, większy progres mogę tutaj yy, dokonać w swoim życiu.
Mhm. Właśnie, bo to jakby nie, nie będę wypominał wieku, ale um, no ty już jesteś w takim momencie, z tego co ja wiem prywatnie, że masz i pracę na, na, na pełny etat i rodzinę.
Tak, dwójkę dzieci, żonę.
E, i tutaj właśnie i dzieci do tego.
Mm.
I jak, jak to się łączy? Daje radę jakoś?
Yy, No jakoś daję radę, ale kurczę, jest naprawdę dużo obowiązków, bo tu tak, tu praca, tu z pracy przychodzę, żona teraz też założyła firmę, yy, więc yy, też ma dużo pracy, od razu daje mi dzieci, żeby się nimi zajmować też.
Mhm.
Oprócz tego jeszcze, gdy idę spać, no to też coś już próbuję sobie pisać w pracy, na wolnym czasie. Yy, chcę, żeby po prostu jak najwięcej tego powstawało, nie? Więc...
To wiesz, raperzy mają taką opinię, że oni dużo imprezują, dużo kobiet się wokół nich przewija. To twoja kobieta nie ma z tym problemu?
I...
Jakoś nie ma zazdrości czy czegoś takiego? Albo co myśli na przykład twoja teściowa o tym wszystkim?
Wiesz, <laughs> wiesz co, kiedyś dużo imprezowałem, nie?
To jest ciekawe.
Teraz, no nie mówię, że nie lubię, ale teraz dzieci, też mam inne obowiązki, jest zupełnie inne życie troszeczkę, nie?
<laughs> Słuchaj, słuchaj, mówisz to mi, a jak się poznawaliśmy, to i ty, i ja imprezowaliśmy.
<laughs> Tak, tak.
Więc właśnie.
No to był taki pierwszy dzień, gdzie, gdzie dzieci, yy, gdzie dziećmi zajęła się babcia, więc razem z żoną mogliśmy się udać na koncert Rap Prix i, i trochę, trochę, trochę sobie poimprezować.
<laughs> A to było na stres, czy to było po prostu takie, że super poszło, także trzeba uczcić?
Wiesz co, na początku na stresik, delikatnie.
Mhm.
No wiadomo, musiałem wejść na scenę trzeźwy, żeby tekst czasami nie wyleciał mi z głowy.
Mhm.
Ale później jak zeszłem ze sceny, to wiesz, każdy do mnie podchodził, mówi, ej ziomek, kurczę, fajnie, wygrałeś, mówi, chodź tutaj, wypijemy. No i tak się skończyło, jak skończyło, ale, <laughs> ale wszystko było w porządku. Dotarłem o własnych siłach, <laughs> więc...
To dobrze, <laughs> to dobrze.
No.
Hmm, no dobrze, no ale teraz jakieś planujesz kolejne kroki? No bo krótko, krótkofalowo mamy tą płytę, wydanie tego utworu e, jako zwycięzca, um, więc siłą rzeczy trzeba planować dalej, tak?
Tak.
Będziesz się trzymał Kalisza? Będziesz rozwijał się głównie w Kaliszu, chcesz działać z kaliskimi raperami, czy,
Nie no, oczywiście, oczywiście, Kalisz zawsze w serduszku, nie?
czy mimo wszystko Kalisz, dobra, a coś, coś szerzej, mimo wszystko, oprócz tego?
Tak, tak. Yy, tak, mam też znajomego, który siedzi w Anglii, w Londynie i też yy, ma tam dużo znajomych na takiej londyńskiej scenie.
Mhm.
Też zaproponował mi kilka takich gościnnych kawałków z raperami yy, z Anglii. Kurczę, no wszystko idzie do przodu. Chłopaki już mi powysyłali zwrotki, ja też we wtorek idę do studia. Później się to wszystko zmiksuje i na pewno udostępnię.
Czyli mocny fit będzie. Mocny fit.
Myślę, że tak. Myślę tak. Nie chcę wszystkiego zdradzać, ale myślę, że, że może zaszokować. <laughs> Mogę tak powiedzieć.
Ale te też płyta, będą dwie płyty w przyszłym roku. Wiosna, płyta twoja taka mocno solowa i potem międzynarodowa, nawet e, druga jeszcze?
Wiesz co, to będzie, to będzie taka moja płyta, na której y, oni udzielą się jako goście.
Mhm.
Oprócz tego będą też y, kaliscy raperzy.
Okej, czyli połączenie Kalisz, miasta Kalisza i Londynu.
Tak, tak.
Wow. <laughs> Brzmi idealnie, brzmi idealnie, szczerze powiedziawszy.
<laughs>
No dobrze, no to słuchaj. Oni robią, zgaduję, jakiś taki rap też oldschoolowy, tak?
Oni robią rap oldschoolowy, dlatego te kawałki, które wysłałem im, no im po prostu siedzą i, i, i to jest ich klimat.
Mhm.
Więc na pewno dobrze będą się czuć na takich bitach. No zresztą ja już tam słyszałem jakieś dema, które mi wysyłali, zwroteczki, więc super to brzmi.
No okej. Czy mamy kaliskiego takiego oldschoolowca, który jeszcze ma kontakty międzynarodowe, wygrywa konkursy. Zapowiadasz się super. Pozostaje tylko jedno pytanie. Czego ci jeszcze mogę życzyć?
Wydania legalnej płyty.
Mm.
O.
Wiesz, są raperzy, był taki beef kiedyś, nie chcę rzucać tutaj ksyw, ale um, że w nielegalu wydawali <laughs> więcej niż w legalu. To czasem nie, nie jest potrzebne.
Tak, tak, czasem nie.
Nawet ta taka etykieta tajemniczości, czy jeszcze takiego um, właśnie podziemia przyciąga też ludzi, nie?
Tak.
Więc to może nie musi ci się tak palić. Może jeszcze na to jest czas, a pokombinuj jeszcze, buduj renomę.
No pewnie, pewnie. No. Pewnie trzeba, trzeba. Zobaczymy, no może za rok czy za dwa lata. Yy, kurczę, pomyślę sobie, że to, co teraz nagrywam, to nie jest wcale takie dobre, nie? I kurczę, no.
Może też tak być.
Tak.
No dobrze, no to jak będziesz miał już jakieś pierwsze platyny, no albo chociaż złoto, to cię zapraszam ponownie. To był Spryciarz, A K A S R T.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
<laughs> Dzięki wszystkim, dzięki też tobie za wpadnięcie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.